Co jeść i pić przed snem, by zasypiać szybciej i poprawić jakość snu. Sok z cierpkiej wiśni. Bezpośredni strzał. Dlaczego działa? To rzadki przypadek, kiedy dostarczasz organizmowi gotową, naturalną melatoninę. To jest jak ominięcie całej ścieżki produkcyjnej. Taki sok zawiera też antocyjany i inne związki przeciwutleniające. Te związki mają działanie przeciwzapalne i mogą redukować stres oksydacyjny, co często towarzyszy trudnościom ze snem. Kiwi. Zaskakujący lek na bezsenność. Kiwi jest bogate w melatoninę i co najważniejsze, w prekursory serotoniny. To także źródło błonnika, antyoksydantów, witaminy C i potasu, co wspiera ogólne zdrowie i regenerację w nocy, a przy tym ma niską kaloryczność. Badania sugerują, że kiwi przed snem może wydłużyć czas snu, poprawić jego jakość i skrócić czas zasypiania. Orzechy, migdały i pistacje. Magnez i melatonina. Migdały to kopalnia magnezu i tryptofanu, a pistacje są jednym z nielicznych orzechów, które zawierają mnóstwo naturalnej melatoniny. W orzechach jest też wysokie stężenie zdrowych tłuszczów jednonienasyconych, białka oraz błonnika. Zawierają też witaminę E i potas. Rytuały ziołowe. Picie ciepłego naparu to też część rytuału, który wycisza organizm. Rumianek. Flawonoid wyciszenia. Rumianek zawiera związek o nazwie apigenina, flawonoid, który działa łagodnie, uspokajająco i przeciwlękowo. Przypisuje się mu działanie na receptory GABA, główny system hamowania w mózgu, co może prowadzić do obniżenia aktywności neuronalnej i wyciszenia przed snem. Może ułatwiać zasypianie i poprawiać jakość snu u osób z nadmiernym pobudzeniem nerwowym. Melisa. Na napięcie nerwowe. Jeśli twoja bezsenność wynika głównie ze stresu, nerwów i napięcia, melisa jest twoim sprzymierzeńcem. Jej substancje czynne mają działanie uspokajające i relaksujące, celując bezpośrednio w napięcie nerwowe. Pamiętajcie, cała ta dieta nie zadziała, jeśli nie usuniecie fundamentalnego błędu. Wyłącz ekran na godzinę przed snem. Światło niebieskie z telefonów blokuje produkcję melatoniny. Żadne kiwi ani wiśnie tego nie naprawią, jeśli pół godziny przed zaśnięciem oglądasz rolki. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.